Bełchatowscy energetycy, pracownicy PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. 14 sierpnia uroczyście obchodzili Dzień Energetyka. Centralne obchody rozpoczęły się mszą świętą, której przewodniczył ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski. Kolejnym punktem uroczystości był przemarsz ulicami Bełchatowa. Pochód zakończył się w pobliżu hali widowiskowo-sportowej, gdzie tradycyjnie odbyła się uroczysta akademia. Uczestniczyli w niej pracownicy, przedstawiciele koncernu, władz samorządowych oraz współpracujących firm i instytucji.
Jest to dla nas zaszczyt, że w naszym mieście gromadzi się potencjał Polskiej Grupy Energetycznej związanej z energetyką konwencjonalną i tu w Bełchatowie przy okazji święta świętego Maksymiliana, patrona energetyków, spotykają się energetycy z Polskiej Grupy Energetycznej, elektroenergetycy, ci wszyscy, którzy stanowią o bezpieczeństwie energetycznym kraju. No cóż, myślę, że następne lata, które przed nami, to również potencjał obszaru funkcjonalnego Zagłębia Paliwowo-Energetycznego Bełchatów, Szczerców, Złoczew i wokół tej idei jednoczymy się wszyscy, zarówno energetycy, górnicy, pracownicy Polskiej Grupy Energetycznej, spółki Górnictwo Energetyka Konwencjonalna, jak również samorządy, które widzą w tym kierunku, w kierunku rozwoju energetyki, w tym obszarze swoją przyszłość. Chcemy w oparciu o współpracę realizować swoje cele, osiągać swoje cele jako samorząd, realizować oczekiwania mieszkańców, realizować również oczekiwania tych, którzy tu wspólnie w symbiozie z energetyką chcą funkcjonować jako podmioty gospodarcze. Wiemy doskonale, że aby stworzyć dla nich warunki, a przy okazji stworzyć i tworzyć warunki przyjazne dla rozwoju tej gałęzi przemysłu, jakim jest energetyka, musimy dokonać jako samorządy również określonego wysiłku. Ten wysiłek musi się koncentrować wokół dobrych warunków komunikacyjnych, budowy infrastruktury, zarówno drogowej, kolejowej. Nie bez znaczenia jest również myślenie w kategoriach połączeń lotniczych, co wydaje się dziś dosyć abstrakcyjne, co z perspektywy czasu może okazać się wręcz niezbędne do tego, aby aktywować, aby ten region gospodarczo funkcjonował prężnie, aby stanowił bezpieczeństwo zarówno kraju energetyczne, jak również bezpieczeństwo mieszkańców tego regionu, którzy w tym obszarze funkcjonalnym, w tym miejscu chcieliby pracować, chcieliby, aby były nowe miejsca pracy. Nie muszą one być koniecznie wyłącznie związane z energetyką. Widzimy również tu szansę na nowe, innowacyjne technologie, które mogą tutaj zafunkcjonować pod warunkiem, że ta symbioza, to wspólne działanie, ta synergia układu gospodarczego i samorządowego zafunkcjonuje w sposób prawidłowy. Jestem przekonany, że robimy dziś takie działania, które uprawniają nas do tego, aby mieć nadzieję, że to będzie naszym wspólnym sukcesem.
Uroczysta akademia była okazją do podsumowania działalności przedsiębiorstwa, a także odpowiednim momentem do wręczenia wyróżnień. Medalami za długoletnią służbę zostało odznaczonych kilkudziesięciu pracowników. Podczas uroczystego spotkania nie zabrakło też podziękowań i życzeń. Do wszystkich pracowników bełchatowskiego giganta oraz ich rodzin skierował je prezydent miasta Bełchatowa.
Wszystkim tym, którzy związani są z energetyką, którzy z tą energetyką w jakiś sposób są powiązani nawet jako górnicy, bo dziś ta brać energetyczna, górnicza to tak naprawdę pełna symbioza i pełna synergia funkcjonowania. Oczywiście bezpieczeństwa, bezpieczeństwa w pracy, oczywiście bezpieczeństwa ich rodzin powiązanych z miejscami pracy, stabilnością ekonomiczną, bo to wszystko jest ważne z punktu widzenia planowania swojego funkcjonowania jako pracownik energetyki, jak również jako ten, który stanowi o podstawie funkcjonowania całych bełchatowskich rodzin.
Bełchatowskie Dni Energetyka to nie tylko uroczysta akademia, ale także doroczny festyn i wiele imprez towarzyszących. Wspólna zabawa przy muzyce została zaplanowana na 16 sierpnia. Gwiazdą wieczoru koncertu na placu przy publicznym gimnazjum nr 3 będzie Ewelina Flinta, zaś tuż przed nią wystąpi zespół Golden Life.